Witam, dzisiaj jest niedziela, czwarty dzień października dwa tysiące dziewiątego roku. Zobaczmy, co działo się na parze euro-dolar. Przy ostatnim nagraniu byliśmy gdzieś mniej więcej w tym miejscu. No i według tych oznaczeń z poprzedniego nagrania mieliśmy tutaj dość mocno wydłużoną falę trzecią, po czym korektę jako falę czwartą, no i teraz możliwą falę piątą i całość jako falę trzecią wyższego rzędu, zaczynając liczenie fal od tego miejsca, czyli tutaj fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, teraz możliwa fala czwarta i jeszcze jeden impuls w górę jako fala piąta. Na razie zakładam taki właśnie scenariusz. Kluczową linią powinna być ta oto linia trendu. Nie powinna ona zostać przełamana, a jeżeli zostanie ona przełamana, to już widzimy tutaj, że w tym miejscu mamy szczyt rzekomej fali pierwszej, czyli przełamanie tej linii gdzieś w tym miejscu będzie prawdopodobnie równoznaczne z najściem na szczyt fali pierwszej. Czyli już będzie to lekko kwestionować całą tę strukturę. Dlaczego uważam, że jest to korekta, a nie impuls? No jeżeli się przyjrzymy temu całemu spadkowi, no nijak na pięciofalowy impuls to nie wygląda. Wykres jest dość mocno poszarpany, nowe dołki, nowe szczyty, czyli z teorii charakterystyczny trend spadkowy, jednak z praktyki dla mnie na chwilę obecną jest to tylko korekta jeszcze w trendzie wzrostowym i szykuje nam się jeszcze jeden impuls w górę jako możliwa fala piąta. Więc tak to wygląda na razie na wykresie euro-dolara. Ciekawy jest również na wykresie funta do dolara, gdyż tutaj również prawdopodobnie mamy do czynienia z falą czwartą, czyli tutaj mieliśmy falę pierwszą, drugą, trzecią i teraz fala czwarta i jeszcze jeden impuls w górę jako fala piąta. Tutaj mm, można się doszukiwać formacji głowy z ramionami, jednak należy rozróżniać formację głowy z ramionami od zwykłej korekty A B C, ponieważ tutaj mogliśmy mieć dopiero falę pierwszą, pod falę pierwszą w fali trzeciej, falę drugą, trzecią, czwartą i tutaj pod falę piątą. Tak więc to, co tutaj mamy, nie jest formacją głowy z ramionami prawdopodobnie, tylko zwykłą korektą A, B, i C. Całość zatrzymała się na poziomie docelowym dla fal czwartych, czyli tutaj mamy poziom trzydzieści osiem przecinek dwa, do tego linia równoległa od szczytu fali piątej w fali trzeciej wyższego rzędu poprzez dołek fali A. Widzimy, że kurs zaczął tutaj kręcić. Jeżeli miała być to typowa struktura A B C, kurs, e, przepraszam, jeżeli to miała być typowa struktura jeden, dwa, trzy, no to kurs tutaj nie powinien aż tak mocno się zatrzymywać. A tak to wygląda w teorii, jak to będzie w praktyce zobaczymy. Kluczową linią przy zakładaniu dalszych wzrostów będzie oczywiście ta oto linia trendu spadkowego, jeżeli ma być to korekta A B C. A na razie na taką wygląda, jeżeli sytuacja się zmieni, no to wtedy nastawienie również ulegnie zmianie. Dziękuję bardzo.